Cześć, nazywam się Mr. Bro i jestem kucharzem, ale nie takim, jak myślicie. Przygotowuję potrawy dla zwierzaków, dlatego doskonale znam się na żywieniu waszych pupili. Wiem, jak to jest, gdy twój pies czy kot budzi cię na śniadanie, a ty nagle uświadamiasz sobie, że skończyła się ich ulubiona karma. Na szczęście nie mam już tego problemu, bo korzystam z subskrypcji PetBox i nie muszę pamiętać o zamawianiu jedzenia dla moich czworonogów. Wystarczy, że raz określę dzienne zapotrzebowanie na posiłki moich pupili, a specjalny kalkulator wyliczy mój miesięczny koszt. W subskrypcji karma zawsze wychodzi taniej niż zakup jednorazowy w sklepie. PetBox to duża wygoda i bezpieczeństwo, a także gwarancja stałej miesięcznej ceny produktów, dzięki czemu łatwiej zaplanujesz swój domowy budżet. Zamówienie jest dostarczane cyklicznie w ustalonym terminie, w oryginalnych opakowaniach, zawsze wtedy, gdy kończy się poprzedni zapas, tak by zwierzakom nigdy nic nie brakowało. Do każdej paczki dodatkowo zawsze dodajemy specjalny prezent niespodziankę. Jak zamówić subskrypcję w PetBox? Najpierw dokonaj wyboru swojej karmy w naszym sklepie. Określ, ile gramów dziennie zjada twój pupil. Wyślij formularz i oczekuj na przesyłkę. Z PetBox karmienie zwierząt jest bardzo proste. Nie musisz już co miesiąc zastanawiać się, co kupić, kiedy i w jakim sklepie. PetBox zajmie się karmą, a ty możesz przeznaczyć czas na zabawę ze swoimi pupilami. Wejdź na www.petbox.pl i już dziś zamów subskrypcję. Na pierwszą paczkę otrzymasz od nas 30% rabatu.